Partnerem odcinka jest sklep motocyklowy w Sopocie MOTO-ZONE.org. Aktualne promocje i oferty w opisie filmu.
Mercedes-Benz W124 produkowany był przez koncern Mercedesa od 1984 do 1993 roku. Po tym czasie jego produkcja trwała jeszcze do roku 1997 jako pierwsza generacja E-klasy. Auto klasy średniej wyższej, chyba najpopularniejszy egzemplarz marki w historii, 2 583 470 egzemplarzy. Bardzo duża paleta silników, od 72 koni w 2-litrowym dieslu do ponad 300 koni mechanicznych w ponad 5-litrowych silnikach benzynowych. Ale dlaczego o tym samochodzie w ogóle mówię? Ano dlatego, że przez szeroką rzeszę ludzi właśnie te auto jest wyznacznikiem jakości i trwałości. Uosabia wszystkie cechy, które powinien mieć każdy współczesny samochód. Niskie koszty napraw, wysoka jakość wykonania, bezawaryjność i silnik na setki tysięcy kilometrów. Osoby, które znają ten model, mówią, że jest to jeden z nielicznych samochodów, którym można przejechać milion kilometrów i nadal cieszyć się jazdą. Można by powiedzieć, że Mercedes zrobił coś, co stoi w sprzeczności z dzisiejszymi trendami na rynku motoryzacyjnym. A mianowicie zbudował samochód, który gdyby był produkowany nadal, oczywiście ze zmianami wyglądu i technologii, ale przy zachowaniu jakości produkcji, to z całą pewnością doprowadziłby do załamania sprzedaży na rynku samochodowym. O krachu na rynku części samochodowych nie wspomnę. No bo po co kupować nowe auto, jak stare wciąż jest w świetnej kondycji? Po co tylu mechaników, takie serwisy, taka produkcja części, skoro auto się nie psuje, a nawet jak się zepsuje, to jest to sporadyczne i naprawa jest prosta i tania. Nie będę chyba foliarzem ani za bardzo odkrywczy, jak powiem, że od dawna w wielu gałęziach przemysłu stosuje się postarzanie produktu, projektuje się części, aby wytrzymały określoną jednostkę czasu. W branży motoryzacyjnej można takie trendy zauważyć również, ale mam wrażenie, że co najmniej od lat 2005-2010 jakość produktów spadła znacząco, jednocześnie mocno windując ceny. A propos cen samochodów, nagrałem jeden film, w którym możecie zobaczyć, jak na przełomie kilku ostatnich lat zmieniły się ceny Skody Octavii i Fiata Tipo w odniesieniu do możliwości zakupowych przeciętnego Polaka. Film znajdziecie w karcie u góry. To, co głównie skłoniło mnie do nagrania tego filmu i podzielenia się z Wami moimi przemyśleniami, to sytuacja, którą zastałem pod jednym z dealerów samochodowych w Gdańsku. Zdjęcia teraz nie oddają tego, co było w momencie, który Wam opisuję, ale to było morze aut, jak okiem sięgnąć. Samochody ustawione w rzędach ciągnęły się na setki, jak nie tysiące sztuk. A to tylko jeden dealer, jeden wielki plac. I wtedy naszło mnie takie zwątpienie, ta myśl, że teraz nie kupuje się już auta, żeby nim jeździć 10-15 lat, jak to mieli w zwyczaju nasi rodzice. Teraz auta są produkowane jak telefony komórkowe. Co 2-3 lata trzeba wymieniać na nowszy model. No 4 lata to już stary i B.
Niby nic w tym złego, bo napędzana jest gospodarka, są miejsca pracy, mamy sporo aut w cenach niższych jak salonowe, ale... No właśnie, ale... Mimo iż na polskich drogach nadal średni wiek aut to ponad 13 lat, to i tak widać znaczący wzrost nowych aut. To, co jest martwiące, to trend sprzedaży, który od jakiegoś czasu się utrzymuje. W 2022 roku osoby indywidualne kupiły zaledwie 121 tysięcy aut, natomiast firmy 298 tysięcy. Spytacie się, co w tym złego? No już śpieszę z odpowiedzią. Wydaje mi się, że kiedy przysłowiowy Kowalski kupuje samochód z salonu, to robi to rozmyślnie, planując zakup. Mimo iż auto ma gwarancję producenta, to sam dokłada się do tego, aby to auto posłużyło mu jak najdłużej, aby było serwisowane zgodnie ze sztuką, nie tylko harmonogramem serwisu, wymienia na bieżąco części eksploatacyjne, dba o silnik, nie katuje na zimnym, zmienia olej częściej jak raz na 30 tysięcy kilometrów. Innymi słowy, dba o swój samochód, gdyż jest to jego prywatny zakup. Przeznaczył na niego swoje ciężko zarobione pieniądze, nawet jak bierze w kredycie czy najmie, to martwi się o to auto, aby przy zdaniu z powrotem do salonu wszystko było ok. Spójrzcie po sobie, kiedy kupujecie na przykład pralkę do domu, to nie wrzucacie do niej spodni z kieszeniami wypełnionymi piaskiem i kamieniami. Przed praniem sprawdzacie, czy czasem nie ma czegoś w kieszeniach, jakichś monet, kluczy, aby nie uszkodziło pralki. Dbacie o ten sprzęt, aby posłużył przez długie lata. W waszym interesie jest dbać o sprzęt, aby po gwarancji nie trzeba było inwestować kolejnych środków. A pomyślcie sobie teraz, że taką pralkę bierzecie na korzystne raty, leasing, gdzie część tego kosztu raty możecie dodatkowo przerzucić na rachunek za prąd czy czynsz. Co więcej, nieważne jak będziecie używali tej pralki w okresie gwarancji, to i tak za 3-4 lata weźmiecie nową, a tą kupi ktoś jako używaną. Oczywiście przepłacacie za nią w ratach, ale jak kamień uszkodzi wam bęben, to serwis i tak to naprawi, aby tylko do końca rat wytrzymała. Bardzo podobna sytuacja ma miejsce z samochodami, które są kupowane jako flotówki w leasingu. Samochody te często mają harmonogram serwisowy rozpisany na cały okres trwania leasingu, a to, co będzie się z nimi działo potem, to już jest czyjś problem. Chyba każdy choć raz słyszał powiedzenia: jaki jest najlepszy samochód? Firmowy. Jaki samochód podjedzie na metrowy krawężnik? Firmowy. Jeszcze jak ktoś bierze auto w JDG-u, to w miarę o nie dba, aby przez ten okres leasingu mu posłużyło. Ale jak to są auta brane przez firmę i dawane komuś w użytkowanie, wystarczy spojrzeć, jak wyglądają i chodzą auta z popularnej apki Traficar. Do niektórych to aż strach wsiąść. Z reguły jest tak, że jak coś nie jest naszą własnością, to kwestia dbania o produkt jest mocno ograniczona. I to, czego nie zrobilibyśmy z naszym autem, bez problemu robimy z cudzym, czytaj firmowym czy leasingowym. Niestety firmy produkujące samochody zdążyły już to zauważyć. Zauważyć ten trend, który towarzyszy nam od jakiegoś czasu, a mianowicie duże, hurtowe wręcz zakupy samochodów przez firmy. I aby zwiększyć swój zysk, no bo przecież nie obniżyć cenę, to obcinają na jakości produkowanych samochodów i robią to w sposób niezwykle szybki.
Albo już jest, albo niedługo ukaże się na kanale film, w którym pokażę Wam, jakim autem przyszło mi jeździć w związku z przygodą wypadkową, jaka miała miejsce w tym roku na moim aucie. To, co pokazuję w tym filmie, bardzo dobrze oddaje to, o czym teraz mówię. Dla wielu osób 115 tysięcy złotych to ogromna suma pieniędzy, a wydanie jej na auto jest wręcz niedorzeczne. A jednak w aucie za taką kwotę otrzymujemy boczki w drzwiach, które są zrobione z gorszego plastiku jak klocki Lego. Obramówki wentylatorów rysują się od samego patrzenia, a podłokietnik w drzwiach z miękkich materiałów ma tylko tkaninę, która go obszywa. Na wielu kanałach na YouTubie można zobaczyć porównanie części, jakie są wykorzystywane w silnikach teraz, a jakie były w silnikach z lat 90. 2000. Łańcuchy rozrządu zostały zastąpione łańcuszkami rozrządu. Blachy karoserii, na których można było się kłaść, opierać się, teraz trzeba uważać, żeby wiatr ich nie powyginał. I tak wymieniać można by jeszcze długo, ale w głównej mierze chodzi mi o to, iż nowe auta są ładne, naszpikowane elektroniką, która ma nas chronić i ułatwić jazdę, to ich jakość spadła drastycznie. A to zapewne dlatego, że producentom nie opłaca robić się porządnych aut dla Kowalskiego, jak 2 czy 3 razy tyle sprzedadzą do firm, które nie będą marudzić, że są twarde boczki w drzwiach, czy łańcuch pęka po 180 tysiącach, bo te auta w dużej mierze będą już bądź co bądź w rękach prywatnych właścicieli, którzy na własny koszt będą musieli to naprawić. I tak rynek zalewany jest co chwila nowymi autami poleasingowymi z wyposażeniem równym zero, przebiegami nierzadko po 200 tysięcy kilometrów i 6 wymianami oleju w tym czasie. Tak, tak, long life i wymiany co 30 tysięcy kilometrów to nie jest wypadkowa jakiejś kosmicznej technologii, tylko tego, że inżynierowie obliczyli, ile minimalnie trzeba zrobić wymian oleju, żeby silnik do końca gwarancji działał, a potem płać i płacz. No nic, to tyle moich wywodów. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, dajcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał. Trzymajcie się ciepło, szerokości na drodze, na razie, cześć!